Jedzie szybko.
No. Dawaj, stary.
To tak chamsko, już filmuję.
Filmuj, filmuj!
Może się patrzy, czy z drugiej strony nie ma kogoś.
Tak chamsko trochę.
To jest tak.
Filmuj! Filmuj!
O, już błąd zrobił.
O!
Stary, teraz po tobie.
Już, daj mu to
Dalej, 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 bo jeszcze będzie lepiej.
Jeszcze trochę wyżej, jeszcze trochę i go zacznie obracać.
O, dziękujemy.
Nie ma szans.
I teraz dziękujemy.
W dół, dobra. I teraz będzie piruet?
Teraz idzie.
Piruet będzie?
No i teraz będzie.
Chyba, że tu skręci.
Będzie, będzie.
Będzie piruet najpierw.
Prawo, skręć.
O ja!
Co, baba, baba!
Ręce kobieta!
Ja to silnik rozwalił.
I jak poszedł
A w którą stronę?
Co robi?
pola. Co robi?
Może jej się gaz zablokował, Toyota przecież.
A to była Toyota, tak.
<laughs>
<laughs> No dobra.
Kurwa, ale się rozpędził.
Ja pieprzę.
Uuu!
Kręć go.
Uuu!
Dwa.
2,5.
I to jest właśnie ten punkt, gdzie się zatrzymują.
No właśnie, to coś tam by trzeba było.
Dobrze. Dobry punkt.
Fajnie. Kręć dobrze wszystko.
Jaka radocha.
A zanim...
Kręć, kręć.
Kręć, później się ktoś będzie czepiał.
Ale wyjedzie, bo szybko jedzie.
Tak?
No, ci jadą szybko.
Zmień bieg.
A się dziwią, że ten i...
A?
No i koniec.
O,
No i się...
Panowie.
kręć.
Wygadałem, że nie widziałeś ten.
Inochodu.
No ty z tyłu uciekaj.
Tamten
Uciekaj. Wyjdzie.
Czyli spokojnie, powoli. Niech se tu może skręci.
No tamten czeka, czeka. Ale już go je, już ciągnie. Stoi.
A ty co robisz? No gościu, nie.
No nie może wyjechać.
Powodzenia.
Pole, pole. No tamten
O, nie udało nam się.
Ale masz furę.
Nie.
Poszedł.
A ten, tego kręci je. A, ten zjedzie.
A, ten zjedzie. To kombi.
Ten. No, kombi też lata.
O, tak.
No jeszcze takie...
Jak spieprzył szybko?
<laughs> Zrezygnował.
No, na szczęście tamtego nie zaczęło cofać.
No, akurat dobrze im się złożyło.
Jakby zaczęło tego Forda cofać, tak,
No.
Jakby tak poszedł jak ta babka, to już po zawodach.
by było brzdynk, brzdynk.
No, ten.
Kręć go normalnie, oficjalnie, a nie.
<laughs> Chamsko trochę, kurde, to by się cieszę, jakby cię ktoś
To jakby to dla tych, kroniki
No pewnie. Dla kronikowych.
No, no.
do policji miał.
Ale co? I teraz można, wiesz, pokazać, jaka jest droga i niech robią, nie?
<laughs> No.
No.
O, zawodnik jakiś jechał, o kurde.
O, no.
Nie, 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 gościu, gościu, gościu,
W którą stronę on jedzie?
O, jedyneczka i...
gościu, gościu, gościu.
Gruby?
To się ustukało, tak?
Tak, tak. A, no to kołpak.
O! <laughs>
O, z dziećmi, kurde.
Kurde, powalony. Dajesz, dajesz, stary.
Nie.
Oj, gościu, źle zrobiłeś, źle zrobiłeś.
Martin się stoi.
No i koniec.
Ja pierniczę.
Z dziećmi to ładnie.
No to z dziećmi to tak szkoda.
Ładnie.
Ty,
Bo to...
A to jeszcze mały
pole zjedzie, pole
Od razu
piździk lekkie to.
zjedzie.
jej chłopie w pole.
Ups.
O, pokręci.
Pokręci!
Będzie w nasze.
Kurde, z dziećmi w foteliku przerąbane.
Po lampie?
Po samochodzie chyba.
Coś zakręcił maskę.
Przerąbane.
Patrz, ciągnie go na dół.
No, ręczny zaciągnął.
Zgasił.
To chyba jeszcze dzieci.
Kurde, z dziećmi.
Pole kręć!
No z dziećmi.
Tak, dziecko, kurde.
W pole, w pole, w pole!
Pole!
W pole!
To babka jakaś.
Dziewczyna jakaś.
No, jedno szczęście.
Skubany. Seba.
To.
Ja pierdzielę.
Dobry.
3.
Dobry jest. Ale krężę normalnie.
4. Kręcę. Dobra, cała.
Źle nie kręcę.
Teraz tego trzeba popchnąć, bo już nie wie, co zrobić.
A pierniczę, chodź. Przesuń się.
No. Leci pani do nas. Dobra, stop.
Ci tego. Mazda pójdzie do blacharza. Numer telefonu. To żeby go tu na nos nie Tam było bezpiecznie.
No, bo to wiesz, trzeba w razie czego uciekać.
Ale kręć. Tak? Wiesz?
<laughs> Kurde. No myślałem, że poleci.
Wyjedzie, szybko jedzie. Nie jest już tak blisko.
Jechało prawie czyste.
O, chyba nie. A?
Dawaj, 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 dawaj.
Zjedzie na dół. Ale coś jedzie!
Kurde, cofnijcie się, bo to może wiesz, tu może skręcać.
Wyjedzie?
Nie wyjedzie.
Nie wyjedzie.
Nie wyjechał.
Zahamował go, ciągnie.
Uważaj, bo do nas może zjechać. Oho!
Patrz. Kręć, kręć. Kręć, kręć, kręć.
No. Ale będzie dzwon.
Patrz. To jak piernika.
O, kurde.
Ała.
Miło, miło.
To właśnie czego chcieliśmy.
Kręć.
Wiem, kręcę.
Dobry manewr. Dobrze zrobił to, dobrze.
Facet sobie pomyśli.
Koła zablokowane i tyle.
Ten też.
Jest.
Do nas powinien uciekać.
Filmuj, filmuj, filmuj!
Patrz, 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 co się dzieje.
I brzdęk.
I dzwon.
Patrz.
Patrz, gość wsteczny.
Odejdź, odejdź, nie chcę.
W pole! Jeszcze ten zafilmował. Ale im się udało.
Chuj.
No.
Już nie wyjedzie.
Szkoda opa. Ale żaden się tak poważnie nie rozwalił. Kręć, kręć.
O.
Ciągnie go. Ten spokojnie, bo go ciągnie prosto.
Tak, spokojnie.
Ciuch.
Patrz, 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 jak...
Wodą.
Udało się.